<clears throat> Witajcie, z tej strony PanEndermann. Miałem to nagrać z kolegą, ale no niestety od szesnastej już dopiero będzie, więc nagram drugi odcinek. Ej! To nie mamy... A, sorry, że miałem G M A.
I dobrego agenta. Z jakiegoś powodu nie zginęłam w wodospadzie. Błagam na wszystko.
Dupa. <laughs> Musicie wiedzieć, że Skyblock tak nagrywam raz, pierwszy raz, więc
Czy Courtney znalazła drugą połówkę?
tak.
Przemocy domowej? Dowiecie się po przerwie. Courtney i niedźwiedź już się rozwiedli? Courtney, masz złamane serce, więc łap za wajchę i wylosuj sobie męża numer dwa.
Hmm. Tak, nadal nie mam premium. No, a to jest spowodowane, spowodowane tym, że tata nie chce mi kupić Minecrafta i muszę sobie sam zarabiać. Na razie mam tylko osiemdziesiąt, czekajcie, przypomnę sobie, yy, osiemdziesiąt siedem złotych, więc już niedługo powinien kupić. Powiedział, że za moje pieniądze ja jestem odpowiedzialny, więc e, jeśli sobie zarobię, to będę mógł kupić Minecraft.
Drużynie, rozumiemy się?
Shit.
Zaufaj mi, nie będzie w tym nic zabawnego. Trzy kroki przed siebie, a potem skręć w lewo. Przyda mi się nietykalność, bo Alejandro nie da za wygraną. Ale dręczenie Courtney to taka radocha. I nie ma w tym nic złego. Heather, teraz odrobinkę w prawo.
Dupa, nie będę miał sadzonki.
Za daleko. Idź w lewo.
Hmm. Wiecie co, zaraz wracam, tylko sobie od nowa
Świetnych instrukcji.
save.
Mamy po raz kolejny narażać się
Poczekam, aż mapka się przekonwertuje, a ja sobie wbiję na jakiś serwer z nudów.
Trzeba będzie jeszcze przejść
Yy, no.
Zwycięska para zdobędzie nietykalność i czadowe przyjęcie klasie.
Czekaj. Hmm, przypomnę sobie zaraz. Już jestem. To sobie wbijemy na, mój, na ten serwer. O shit.
Wykorzystajmy to, że mamy fory.
O, więc tak, wyeliminowanie Heather jest teraz numerem jeden, dwa, trzy i pięć na mojej liście pięciu zadań.
Hmm. Hmm.
Wyrwanie Duncanowi kolczyka.
Tylko pamiętajcie, przemoc z zasady nie Chyba że w naszym show.
Tak.
Ruchy!
Czekajcie, zrobię jedną rzecz. Może i to będzie cheatowane, no ale... No to co, mam wypadać za każdym razem?
Którego Cody nie zna. Skończyłam kurs korespondencyjny i mogę udzielać ślubu.
To sobie zrobimy gdzieś tu.
O tak, szybciutko wyrecytuję On powie tak i już.
No zresztą mogę latać.
Ty, Cody, bierzesz sobie mnie i Heather za żonę. Wymyśliłam, że w prezencie ślubnym kupię ci kabriolet. Podoba ci się ten pomysł?
Jasne, ale wiesz, że to ten ślub jest tylko na niby, prawda?
Może chciałbyś to powiedzieć jakoś inaczej? Krótkie słowo, na literkę P.
Hmm. Mm. O szesnastej będę nagrywał z kolegą oczywiście. Więc no, będzie ciekawiej w sumie. No to jak? Gdzie tu? Tu. Hmm. No.
Nie, trochę niżej w stylu pi. Rusza pociąg do Pierdziszewa!
Dobra, spoko.
Mam zapis, że moja fizjonomia zostanie wycięta podczas montażu.
Hmm.
Nie martw się, Blainley.
Koksik.
Twoja popularność na tym nie ucierpi.
Jesteś tego pewien?
Nazwę go Grzmot nad wodospadem.
Nie wolno lekceważyć Cody. Jest bystry. O tak, i strasznie działa mi na nerwy. Rozumiemy się, Al? Powinna wylecieć z programu.
Potrafię ją okiełznać. Nie będę na nią głosował.
Jest.
Musi też zagłosować na Owena.
Ale ja chcę, żeby...
Hmm.
Nie, nie rzucaj się!
Nie. O, ja nie mogę.
Że spadłem specjalnie. Jestem świetnym linoskoczkiem. Ale odkrywanie wszystkich kart nie byłoby mądre. W końcu nie ma już drużyn. Nie potrzebuję nietykalności. Zawiązałem sojusz z Heather, Owenem i Duncanem. Więc przyczaję się i poczekam jak krokowino. Diabelnie przystojny krokowino. Wracać wakacji.
Długo wyczekiwany miesiąc miodowy.
Dobra, zadam kilka pytań. Co jest stolicą Kanady? To proste, Ottawa.
Wydaje mi się, że szef chciał, żebyś przytaknął. Powiedz to słowo.
Jaki liść jest na fladze Kanady?
Nie, szefie. Może lepiej zapytaj Cody'ego, czy bardzo kocha kanadyjską flagę.
Oczywiście. Jesteście niepoczytalni i czeka was deportacja. Wynocha!
Hmm. Schowamy te rzeczy.
Przenoszę bardzo cenny ładunek. To ty powinnaś mi utopić.
To, że niby nie jestem cenna?
Się jestem i to bardzo.
Uspokój się.
Się nie unosić?
Spokój.
Szukamy ślubnego tortu.
Spokój, spokój. Spokój się. Spokój się, Kacper. Kacprze. Hmm.
No i
Zaraz wracam. Już jestem! Musiałem się z tym uporać, obym się. Ojcz.
Gwiazdą tego dnia?
Hmm. Ojcz. No, może w sumie to i lepiej. Bo wystarczy, że tam wejdę i już będę miał... Kurczę. No ale... W sumie to... Hmm. Nie wiem, co mówić. Może opowiem sobie... Nie wiem. Na temat pie- pierwszego odcinka serii Minecraftowe serwery. Tak. Jakość była do dupy. Le- delikatnie mówiąc tylko.
Chcę wam życzyć wszystkiego najlepszego na
No serio, do dupy była jakość. Więc... Czekajcie. Coś sprawdzę.
Potrzebni są świadkowie.
No,
Kurczę.
ale służę pomocą w zamian za niewielką przysługę. Chyba mi nie odmówisz.
Hmm.
Duncan i Courtney są pozostali uczciwie walczą.
Epic fail.
To jak będzie? O, ciekawe. Naprawdę? O, coś takiego. Jeju.
Wykrztuś to z siebie!
Dobra, dobra. Nie bądź taka hej do przodu. Dwa głosy na Heather.
Głosowała dwa razy?
Dwa głosy na Sierrę.
Przepraszam, teraz nazywam się Sierra Kobi z myślnikiem w środku.
I cztery głosy na... Owena. Co? Ja? Owen, usłyszałeś wyrok.
Dobra, spoko. Będzie mi tak wygodniej.
Cześć! Będę za wami tęsknił. Na razie, Łkam z żalu.
Oj.
Tu w środku. Nie mógłbyś tak na zewnątrz, Al? Choćby troszeczkę. Byłoby fajnie.
Hmm.
Jak było? Zapunktowałam u widzów?
Jej! Pomoże mi ktoś? Myślicie, że było ostro? To poczekajcie na następny odcinek. Nie przegapcie totalnej porażki w trasie!
Sobie przy... Zaraz wracam. Albo nie, dobra. Tyle mi się starczy.
Wielkie pomysły nie zawsze idą zgodnie z planem.
Tylko coś porównam. O, sadzonki, git! Dobrze, zrobiłem tutaj tą platformę. Ale to tylko do spawnu, więc no... No to proszę was, nie, nie, nie oceniajcie mnie pochopnie. No i co ja mogę zrobić? Hmm. Zadania jakie były. Powiększyć wyspę na sto procent było, ale... No. Odcinki będę starał się stawiać piętnastominutowe. Czasami się zdarzy mniej, czasami więcej. No, ale to jest jeszcze zależne od, od widzów, czy wam się spodobało, czy nie. No. W sumie co ja mogę zrobić? Tak. Hmm, dwadzieścia siedem kobla to nawet sporo. Tylko wezmę takie coś. osiem. Git. Śpi.
Dowiecie się tego w serialu Batman. Odważni i bezwzględni.
Uh! Mały włos. Będę spał z shiftem. Hmm, nudy, no. Tak. Filmy jeszcze będę się no, starał wstawiać w formacie jak najlepszej jakości. Bo ja mam taki jakby ani wideokonwerter, no i za ostatnim razem jest, byłem tak głupi, że wziąłem zamiast tysiąc osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, tysiąc osiemdziesiąt na dwieście czterdzieści, więc no wybacz. Hmm, mączki kostnej by się przydało. Powiększ wyspę. Nie no. Co ja patrzę? No w sumie to ja nic nie patrzę. Hmm. Ten lód mnie trochę wkurza.
W każdym mieście są tu przyjaźni sąsiedzi.
Tak, nauczyłem się dziś, żeby nie robić tak po, żeby nie robić odwrotnie tego, ponieważ no ogólnie zrobi się obsydian, no i będzie dużo roboty z tym. Hmm. Tak, słyszałem, że trzeba, żeby wstawiać kurnicz, kurnicz. Kurna mać. No, w sumie jestem tak jakby pechowcem. Więc yy, to już trzynaście minut minęło. Spoko. Jeszcze dwie minuty, coś tam.
Ołówek. Lola, to miało być porządne wypracowanie, a nie S M S. O, Angelo, po co się uczyć faktów? Lepiej je wymyślić, prawda? Na szczęście jest jeszcze Laurenty. Jego ocena jest trzy razy lepsza niż klasowa średnia.
Hmm.
Tak, Laurenty, tak być nie powinno. Dlaczego? Jestem najlepszy. Tak wiem, tak wiem i w tym problem. Ty tu nie pasujesz, Laurenty. Twój umysł potrzebuje stymulacji. A czy to boli? <laughs> Och, Laurenty, jutro rano przystąpisz do trzech testów sprawdzających. Jeśli je zaliczysz, zostaniesz przyjęty do szkoły dla wybitnie uzdolnionych.
Hmm. Słyszałem, że tam jest właśnie obsydian yy, i trzeba zrobić tam, jak się to nazywa, portal do Netheru, ale
Nie chcę zmienić szkoły.
Nie martw się, Laurek.
jest jedna wada. W sumie. Nie ma tam zapalniczki.
Co?
I wiem coś o tym, bo sprawdzałem na cheatach.
Przed sobą światowej klasy ekspertów od
Przepraszam, że jestem takim cheaterem, ale już... No, w sumie...
Dobra, może zrób tak. Zaznaczaj odpowiedzi i w ogóle nie szukaj.
W sumie możemy zaliczyć już zadanie powiększ wyspę, bo minimalnie powiększyłem.
I ucz się, młodzieńcze.
No. Już czternaście minut dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzy. Dobra, nie będę kąt downa.
Mogę spróbować.
Nie próbuj, zrób to. I zrób to źle.
Już.
A, wszystkie odpowiedzi są dobre.
Sorki, co poradzę?
Spróbuj do góry nogami, mądralo.
Czasem czytam w ten sposób książki, bo inaczej kończę je za szybko i się nudzę.
A?
Już piętna-, ponad piętnaście minut. No to co, w sumie już się pożegnam, jak to kończę. No. Możecie napisać w komentarzach, no to bardziej to seria taka interaktywna. To napiszcie w komentarzach, jakie ma być kolejne zadanie. <clears throat> Tak, jakie ma być najlepsze zadanie. Najlepsze, naj, takie drugie, kolejne zadanie. Ja i, i ogólnie, no, dziękuję za obejrzenie, zapraszam do dodawania łapek w górę, a jeśli na serio chcecie zobaczyć takie głupie filmy, to zapraszam no, do subskrybowania, no. No to dziękuję za obejrzenie. PanEndermann, Kacper, cześć.